Witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Witam z Gorlic, gdzie w dniu dzisiejszym pierwszego maja, we czwartek pierwszego maja rozpoczęły się Dni Gorlic dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pierwszy dzień Dni Gorlic rozpoczął się rockowym czwartkiem. W tym budynku koncerty muzyczne w arenie Gorlice. Bardzo ładny obiekt, również zapraszam ze mną już za momencik, tylko pierwsze pokażę inne atrakcje, które się znajdują tutaj w Gorlicach na terenie Osiru, no i areny Gorlice. Na scenie dzisiaj grają i zagrają Hajcz, Roles, K D R B, Debil, Koniec Świata oraz T S A, proszę Państwa. Ludzi przybywa do Gorlic, pogoda bardzo piękna, majowa, pierwszego maja. Gorlice, bardzo fajne miasto, bardzo przyjazne, bardzo przyjazne, godne polecenia do odwiedzenia. Piękny rynek, bardzo fajni ludzie, bardzo miła atmosfera. Miasto Gorlice, Dni Gorlic dwa tysiące dwadzieścia pięć, rozpoczęte rockowym czwartkiem. Za chwileczkę pokażę Państwu halę sportową. Znaczy to nie halę sportową, proszę Państwa, tylko arenę Gorlice, proszę Państwa. To jest Arena Gorlice, czyli to jest obiekt nowo wybudowany, proszę Państwa, ta, na różne wydarzenia, nie tylko takie koncerty jak i dzisiaj, ale również na wiele innych wydarzeń w Gorlicach. Tutaj za mną, oprócz koncertów muzycznych w arenie Gorlice, w tym budynku nowo wybudowanym arenie Gorlice, znajduje się stoiska gastronomiczne, jak i handlowe, food trucki, proszę Państwa. Tam z tyłu wesołe miasteczko, to też można pójść zwiedzić. No i najpierw pokażę Państwu atrakcje, jakie tutaj są w plenerze. No i widzimy się na koncertach w środku w arenie Gorlice, nowo wybudowanym obiekcie na wydarzenia różnego rodzaju i kulturalne, i różnego rodzaju wydarzenia, proszę Państwa. Także przybywać do Gorlic, Dni Gorlic. Proszę Państwa, dzisiaj od czwartku pierwszego maja do niedzieli czwartego maja, proszę Państwa. Także pokazujemy Państwu wszystkie atrakcje, food trucki, nie food trucki, wesołe miasteczko, stoiska gastronomiczne, jak i handlowe, no i koncerty muzyczne. Także lecimy. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice, prosto z Gorlic.
Szanowni Państwo, no to teraz jestem przy miasteczku food trucków, które zawitało na Dni Gorlic dwa tysiące dwudziesty piąty. Tutaj mamy zapiekanki, proszę Państwa, różnego rodzaju yy, mini, proszę Państwa. Tu, tutaj również pierwsze i jedyne takie churros w Polsce jedzenie można nabyć na Dniach Gorlic, proszę Państwa. Przysiąść się pod parasolem, proszę Państwa. Tutaj również burgery różnego rodzaju, pyszne, jeżeli lubicie burgery, bo ja nie. Ja wolę na burgera popatrzeć, proszę Państwa, niż zjeść, bo to jest naprawdę wisienka na torcie food trucków. Także Pepsi różnego rodzaju, Coca-Cola. Przyjść, oglądnąć, zamówić i dobrze zjeść, aby mieć siłę do dobrej zabawy, bo jest, jest święto Gorlice, ale również majówka. Nie tylko majówka, ale Dni Gorlic. Także stoiska food truckowe w Gorlicach, proszę Państwa. Tutaj podchodzę do kolejnego. Tutaj jest szersze, Trax. Kurtosze, langosze również można zamówić. Tutaj, proszę Państwa, o, czuję zapachy, naprawdę czuję ślinka, cieknie kiełbaski z grilla. Proszę Państwa, grill, kiełbaski. Jak ktoś lubi jeść. Piwo, ja piwa nie piję, bo jestem abstynentem, ja tylko jakiś napój. To można również tutaj zamówić na Dni Gorlic, proszę Państwa. Tutaj, proszę Państwa, również mini melc, proszę Państwa. Również takie różne cukierki, chyba to są to lody? Lody, lody też można zamówić. Tutaj, proszę Państwa, greckie są walk i oczywiście pozdrawiam zakątek grecki w Jaśle. A D ja! Henio, Jurku, Jasło, oliwny zakątek, a tutaj greckie są walki również do nam. Jak? Su. Tak jest, suflaki, proszę Państwa, do nabycia tutaj na Dniach Gorlic. Tu jest, tu są ceny podawane, ale zresztą nie, nie będziemy pokazywać, to Państwo przyjdziecie, zobaczycie Państwo sami i posmakujecie, naprawdę. Szymon Konieczny, strona na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice, prowadzona z pasją i hobbystycznie. Także ja, proszę Państwa, lecę teraz dalej. Co tutaj mamy? Tutaj, proszę Państwa, kolejne stoiska, wata cukrowa, proszę Państwa, popcorn, napoje dla ochłody, pyszne napoje sorbetowe w kielichu.
Różnego rodzaju tutaj sorbety u tej pani na słodko, proszę Państwa. Jeżeli lubicie, to można też przyjść. Lody prze, przede wszystkim na ochłodę, bo mamy naprawdę w tym roku gorącą majówkę, proszę Państwa. Tak jak w czerwcu, jeszcze do czerwca jest daleko, a początek maja to upał zawitał. Stoiska gastronomiczne, zabawki dla najmłodszych. Zakręcony ziemniak na patyku, proszę Państwa. No a tutaj jest Robinson, czyli, czyli po prostu strzelanie z łuku, proszę Państwa, u tych panów strzela się prosto te balony. Także i do wygrania są różnego rodzaju maskotki. Także przyjść, proszę Państwa, do Gorlic, przyjechać. Jeżeli macie wolne na majówkę, to warto się wybrać na dni Gorlic, do Gorlic, proszę Państwa, dzisiaj. No i aż do niedzieli do Gorlic. Koncerty muzyczne w arenie Gorlice, no i również stoiska. A teraz lecimy na, na chwilę na, na imprezę do areny Gorlice. Pokażę Wam jeszcze arenę Gorlice i idziemy do Wesołego Miasteczka. Szymon Konieczny, strona Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Szanowni Państwo, jestem teraz w arenie Gorlice, bardzo ładny budynek od środka, bardzo ładny. Nie wiem, czy to też nie można nazwać lodowiskiem, ale idealne miejsce na koncerty takie rockowe, kameralne, nawet kabarety tutaj mogą być. Także proszę Państwa, na scenie koncerty muzyczne, rockowy czwartek, proszę Państwa. Także pykamy pod scenę, a za chwileczkę widzimy się na Wesołym Miasteczku prosto z areny Gorlice, Dni Gorlic dwa tysiące dwadzieścia pięć w Gorlicach. Szymon Konieczny, strona Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice.
Szanowni Państwo, jestem teraz na Wesołym Miasteczku, które zawitało do Gorlic w ramach Dni Gorlic dwa tysiące dwudziestego piątego roku na terenie OSiR w Gorlicach i Arenie Gorlice. Wesołe Miasteczko, Józef Dadak, same atrakcje, mega Wesołe Miasteczko są i dla najmłodszych atrakcje, również dla dorosłych atrakcje, dla najmłodszych karuzela, Circus Trip, cyrkowa ciuchcia, tutaj również strzelnica, proszę Państwa, różnego rodzaju maskotki do wygrania, rzutnia, przepraszam, to jest rzutnia, bo ja teraz się dobrze przypatrzyłem, proszę Państwa, o, klaun, także można przyjść porzucać tutaj, dmuchany plac zabaw dla najmłodszych, czyli zjeżdżalnia, karuzela z łańcuchami dla najmłodszych, same atrakcje, proszę Państwa, na Dni Gorlic. Dzieje się w Gorlicach, tak jak mówię, pogoda dopisuje, warto wybrać się do Gorlic, bardzo piękne miasto, przyjazne, bardzo fajni ludzie, przybywać do Gorlic, nie tylko na Dni Gorlic, czy na inne wydarzenia kulturalne, ale również na co dzień do Gorlic można przyjechać, odwiedzić miasto Gorlice. Także proszę Państwa, tutaj mam taką wieżę strachu, można powiedzieć, wieżę strachu, na to się siada i to się kręci tam do góry. Proszę Państwa, bungee za mną, muzyka w tle, jak to w każdym wesołym miasteczku. Oczywiście park rozrywki jest troszeczkę podzielony, bo, to, bo wiadomo, tutaj część karuzeli się zmieściła, a część będzie z drugiej strony, tam też podejdziemy, tutaj jest kolejka górska. Proszę Państwa, jak byłem młodszy, mały, to jeździłem na tej kolejce górskiej, czy to było w Jaśle na Ogródku Jordanowskim przy M D K u, czy na Mosirze Wesołe Miasteczko, to jeździłem na takiej kolejce górskiej i na początku jest strach, motyle w brzuchu, ale idzie przywyknąć. Są y, straszne jeszcze karuzele, co można powiedzieć dla dorosłych, jak to lubi, proszę Państwa, kolejka górska, a ja lecę na drugą stronę Wesołego Miasteczka, bo tam jest dużo atrakcji również dla najmłodszych i dla starszych, ale przede wszystkim dla starszych, ale czy tak jest, zobaczymy za chwilkę.
Szanowni Państwo, jestem teraz w drugiej części Wesołego Miasteczka. Józef Dada, który zawitał na Dni Gorlic dwa tysiące dwadzieścia pięć do Gorlic, jakie atrakcje. Dużo dla dorosłych. Taki oto młot o nazwie Kamikadze. Kamikadze, tak mi wołają, kamikadze, jak to Papa D śpiewało, Papa Dance. Kamikadze to jest taki młot, to się siada, mocno się trzeba trzymać i do góry nogami, proszę Państwa, do góry nogami to się kręci, proszę Państwa. Także jest strach, ja bym na to nie siadł, powiem szczerze. Nie wiem jak Państwo, ale ja bym nie siadł. Naprawdę. Teraz idę inną część atrakcji, bo jest dużo tego. Jest ławka, autodrom i breakdance. Szanowni Państwo, za mną również karuzela, jedna z najlepszych, ale też strasznych trochę, ale na pewno łagodniejsza niż ten kamikadze. Ławka to jest free tyle. Siada się, proszę Państwa, na takich krzesłach, zapina się i trzeba się potoczyła i to się kręci. Raz w jedną, raz w drugą stronę. Ja na tym jeździłem, powiem szczerze, też się bałem, ale dla twardziela nic strasznego. Także jak się raz przejedziesz, to będzie się chciało. Ale złe wspomnienia mam z breakdance'em. Też fajna karuzela, ale nie dla mnie, bo mi się w głowie strasznie rozkręciła. Szkoda gadać, pamiętam te czasy. Najlepiej iść na tą karuzelę, powiem na, w żartach, yy, na pusto, proszę Państwa. Także same atrakcje kamikadze w tej części Wesołego Miasteczka. Ławka, proszę Państwa, freestyle, breakdance, to się tak kręci dookoła, proszę Państwa. No i oczywiście autodrom, jeżeli, autodrom, jeżeli lubicie jeździć samochodami, jak chcecie się nauczyć, bo ja na przykład y, chciałbym się nauczyć autem jeździć, nie tylko na motocyklu, co jeżdżę, ale autem, to można również iść na autodrom. Autodrom jest dla każdego. Także Wesołe Miasteczko na Dni Gorlic dwa tysiące dwadzieścia pięć, a ja mykam znowu pod scenę do areny Gorlice. Dni Gorlic dwa tysiące dwadzieścia pięć w Gorlicach rozpoczęte. Także widzimy się pod sceną w arenie Gorlice. Tam są koncerty. Szymon Konieczny, strona Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Piękna majówka, piękna pogoda, super Dni Gorlic dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Na scenie Debil. Tłumy przyszły do areny Gorlice na pierwszy dzień Dni Gorlic dwa tysiące dwadzieścia pięć. Tak się bawią Gorlice! Jest moc!
Daj mi siłę, by wstać. Daj mi siłę, by Daj mi siłę, by wstać. Daj mi siłę, by iść. Daj mi siłę, by walczyć. Daj mi siłę, by żyć.
Znalazłaś w tym rynsztoku w środku dnia, w kałuży z wyrzutów sumienia, w której odbijam się sam. Jak mnie tu znalazłaś w tym rynsztoku w środku dnia, w kałuży z wyrzutów sumienia, w której odbijam się sam. A może życie całe jak dwa samotne drzewa w tym samym ogrodzie, daleko do siebie, w której jak mnie tu znalazłaś w tym rynsztoku w jeszcze białych pól, raz drzewa rosną w górę, raz łamią się na pół. Jedni chcą w środku dnia, w kałuży z wyrzutów sumienia, w której odbijam się sam. Hejo, jak mnie tu znalazłaś w tym rynsztoku w środku dnia, w kałuży z wyrzutów sumienia, w której odbijam się sam.
Szanowni Państwo, na scenie zespół Koniec Świata.
Dzięki, kochani. Jak tam u was? Jest okej? Jest okej?
Rockowy czwartek w ramach Dni Gorlic dwa tysiące dwadzieścia pięć, a po koncercie zespołu na koniec, Koniec Świata, Gwiazda Wieczoru, zespół T S A.
Fajny dzień dzisiaj. Fajne w ogóle, szacun dla, dla was, dla organizatorów. Fajna impreza. Fajny skład. Fajny wieczór dzisiaj będzie. Dajcie hałas!
No i wkrótce fotorelacja i relacja z pierwszego dnia Dni Gorlic dwa tysiące dwadzieścia pięć z rockowego czwartku dwa tysiące dwadzieścia pięć w ramach Dni Gorlic dwa tysiące dwadzieścia pięć w Gorlicach na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Lecimy! Tak się bawią Gorlice!
Tak pięknie za oknem, kiedy świeci słońce. Byłaś dla mnie świata początkiem. Kwiecień i maj znów dawno już że serce bije, że w żyłach mam trochę twoich krwi. Wystarczy, że wypowiem twe imię, kiedy wszystko się wali, brakuje mi.
Rockowy czwartek Dni Gorlic dwa tysiące dwadzieścia pięć trwa. Rockowy czwartek w ramach Dni Gorlic dwa tysiące dwadzieścia pięć powoli będzie zbliżał się ku końcowi. Na scenie zespół Koniec Świata. No i za chwileczkę Gwiazda Wieczoru zespół Teza w ramach Rockowego Czwartku, w ramach Dni Gorlic dwa tysiące dwadzieścia pięć i w kolejnych dniach kolejne wydarzenia w ramach Dni Gorlic dwa tysiące dwadzieścia pięć, między innymi Festiwal Światła, Aleja Światła, koncerty muzyczne, a już w niedzielę czwartego maja na stadionie sportowym OSIR w Gorlicach impreza na maksa, lato na maksa. Na scenie wystąpią Freakback, Dia, Tymek oraz Gwiazda Wieczoru pani Małgorzata Ostrowska. Wkrótce relacja i fotorelacja dzisiejszego dnia Dni Gorlic z Rockowego Czwartku w ramach Dni Gorlic dwa tysiące dwadzieścia pięć na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Ja się z Państwem żegnam, życzę spokojnej nocy, no i widzimy się na kolejnych wydarzeniach w ramach Dni Gorlic dwa tysiące dwadzieścia pięć. Także już za momencik zespół Teza, także do zobaczenia na kolejnych wydarzeniach w ramach Dni Gorlic dwa tysiące dwadzieścia pięć. Dzieje się w Gorlicach. Także spokojnej nocy. Do zobaczenia.
Przez najbliższe dwie godziny wasze dupy należą do nas!
Ciebie nie wy, dam ci rozkosz, potem ci zjem. Ty zrobisz wszystko poza swoją śmiercią.